Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, dziesiąta czterdzieści pięć et opublikowano, trzynastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwunasta osiemnaście et Technologia w samochodach pomogła poprawić wiele warunków jazdy i wydajność. Dodanie czujników w pojazdach pomogło ich właścicielom i mechanikom lepiej wyszukiwać wszelkiego rodzaju usterki, jakie może mieć samochód. Oto najczęstsze usterki czujników samochodowych i co z nimi zrobić. Czujniki są istotną częścią nowoczesnych pojazdów i dostarczają kierowcom krytycznych informacji na temat osiągów samochodu. Czujniki te zostały zaprojektowane w celu wykrywania i zgłaszania różnych problemów, które mogą mieć wpływ na bezpieczeństwo, osiągi i emisję spalin samochodu. Jednakże, podobnie jak w przypadku każdego innego podzespołu samochodowego, czujniki mogą zawieść i spowodować niedokładne odczyty lub nawet całkowitą awarię. Ważne jest, aby zwracać uwagę, gdy pojawią się takie problemy. Jakie są najczęstsze usterki czujników w samochodach? Czujniki samochodowe odgrywają kluczową rolę w ostrzeganiu o problemach z silnikiem lub innymi częściami pojazdu. Przyjrzyjmy się, które z nich najczęściej ulegają awarii. Czujnik tlenu. Czujnik tlenu jest odpowiedzialny za pomiar ilości tlenu w układzie wydechowym. Komputer samochodu wykorzystuje te informacje do określenia prawidłowej mieszanki paliwowo-powietrznej w celu uzyskania optymalnych osiągów i emisji. Awaria czujnika tlenu może prowadzić do zmniejszenia zużycia paliwa, nierównej pracy na biegu jałowym i zwiększonej emisji spalin. Czujnik ciśnienia oleju. Czujnik ciśnienia oleju mierzy ciśnienie, przy którym pompa oleju pracuje w silniku. Reguluje on smarowanie przepływające przez cały układ. Jeśli jest wadliwy, może prowadzić do braku odpowiedniego smarowania silnika i jego uszkodzenia. Jeśli ulegnie awarii, na zestawie wskaźników pojawi się kontrolka oleju, sygnalizująca awarię smarowania. Czujnik położenia wału korbowego. Czujnik położenia wału korbowego to czujnik, który sprawdza, czy wał korbowy jest w wystarczająco dobrym stanie, aby uruchomić silnik. Czujnik ten jest ważny, ponieważ dzięki niemu części silnika są zsynchronizowane. Jego awaria może powodować problemy podczas uruchamiania samochodu lub słabe przyspieszenie. Czujnik masowego przepływu powietrza, M A F. Czujnik masowego przepływu powietrza, M A F, mierzy ilość powietrza wpływającego do silnika.
co pozwala komputerowi samochodu odpowiednio dostosować wtrysk paliwa. Awaria tego czujnika może spowodować zmniejszenie zużycia paliwa, nierówną pracę na biegu jałowym, a nawet zgaśnięcie silnika. Czujnik położenia przepustnicy. Czujnik położenia przepustnicy monitoruje położenie przepustnicy, która kontroluje ilość powietrza wpływającego do silnika. Awaria tego czujnika może powodować problemy z przyspieszaniem, zmianą biegów, a nawet zgaśnięcie silnika. Czujnik temperatury płynu chłodzącego. Czujnik temperatury płynu chłodzącego monitoruje temperaturę płynu chłodzącego silnika, co pozwala komputerowi samochodu odpowiednio dostosować wtrysk paliwa i czas zapłonu. Awaria tego czujnika może powodować problemy z rozruchem, nierówną pracę na biegu jałowym, a nawet uszkodzenie silnika. Czujnik A B S. Czujnik układu zapobiegającego blokowaniu kół podczas hamowania, A B S, monitoruje prędkość każdego koła, umożliwiając układowi A B S zapobieganie blokowaniu kół podczas gwałtownego hamowania. Awaria tego czujnika może powodować problemy z systemem A B S, skutkując wydłużeniem drogi hamowania i zmniejszeniem bezpieczeństwa. Czujnik ciśnienia w oponach. Czujnik ciśnienia w oponach monitoruje ciśnienie powietrza w każdej oponie i ostrzega kierowcę, gdy opona jest niedopompowana. Awaria tego czujnika może powodować niedokładne odczyty lub nawet całkowitą awarię, zmniejszając zużycie paliwa i zwiększając ryzyko dla bezpieczeństwa. Rozumiejąc najczęstsze awarie czujników samochodowych, kierowcy mogą być na bieżąco i podejmować proaktywne kroki w celu zapewnienia bezpieczeństwa i wydajności swoich samochodów. Możesz być zainteresowany, co to jest czujnik detonacji i do czego służy? Jaka jest różnica między czujnikiem tlenu jeden a czujnikiem tlenu dwa? Usterki czujnika biegu lub prędkości skrzyni biegów. Jak dodać czujniki parkowania do samochodu, który ich nie ma? Jak ominąć czujnik tlenu w samochodzie? Co to jest A D A S w samochodzie? Co obejmuje ten system wspomagania kierowcy?